Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim!
Jesteśmy w Galerii Bonarka, przyjechaliśmy do Pizza Hut na dzień pizzy, ale przed tym pójdziemy jeszcze festiwal.
Festiwal pizzy.
Przed tym pójdziemy do Primarka.
Ja lubię tutaj przychodzić na ten dział taki domowy, z zapaszkami.
Pierdółkowy.
No, pierdółki, tak. Ale nie, bo tutaj są fajne zapachy i są tanie te dyfuzory.
To prawda.
O, i po to tutaj właśnie przyszłam, to znaczy nie konkretnie po to, bo bardzo ładnie pachnie. Ale śmieszne kubeczki. Ta półka to jest dział rzeczy, które mi się podobają. Na przykład te talerzyki. Piękne. No to też jest ładne, ale patrz tu. Tu cały ten zestaw, ja bym taki mogła mieć. O, jakie tu też ładne. Przeszłam sobie na zapachy i tutaj na pewno coś chcę, bo zawsze stąd biorę. Czego na pewno tu wam nie polecam, to nie widzę teraz, ale są takie, o, coś takiego. Są takie butelki do uzupełniania sobie dyfuzorów, ale to nie pachnie tak samo jak takie, wiecie, razem z patyczkami. Jest takie, ładnie pachnie. Zobaczymy, ile kosztuje. 3 dyszki. No ale to 3 dyszki, bo to jest ładne. To też ładnie pachnie. 26. Tulipa, bo nie ma testerów. Te miałam i te pachną bardzo ładnie. To 5,50. A najbardziej jak pranie pachnie, to i ja to na pewno biorę. Witek mówi, że tu śmierdzi ta świeczka, a ja że to wzięłam. Bo świeczka śmierdzi. To pachnie zupełnie inaczej.
No.
Chciałam duże, bo my mieliśmy duże, ale niestety nie ma.
A gdzie to jest? Gdzie mogę powąchać? Czy nie ma?
Mieliśmy to w domu, więc to naprawdę ładnie pachnie. A tobie która się podobało? No ładne, ale jakby się paliło, to chyba nie byłoby czuć w ogóle. Może to ładnie pachnie, ale już tak te patyki są stare. To dla ciebie to jest śmierdzące?
Jak kibel. Jak zapach do kibelka.
To mega praniem. To też praniem. Chodź, chcę ci coś pokazać. Patrz, jakie ładne, tego nie było. To są chyba takie do pokoju perfumy. Ten taki, o, ten jest ładny. Ładny.
Ładne, ale to taki dosyć podobny, mniej intensywny niż tamto, co ci pokazałem.
To pachnie konwaliami. Ale pachnie jak ogród, jak trawa, skoszona trawa, igły, taka ściółka z igłami. Mega ładnie. A tutaj jest ścianka z tymi takimi mini za 5,50. Idziemy sobie stąd, bo tutaj na dole w sumie nic ciekawego takiego nie było. Nie. Ładne są piżamki, bo są naprawdę ładne, ale co z tego, jak większość z nich, chyba wszystkie, są częściowo poliestrowe. Nie ma takich, że 100% bawełna. Koniec. A teraz otwieram sobie to. Tu nie było testera. Tak, do tego nie było testera, więc chcę sobie sprawdzić, jak to pachnie. Ten zapach jak na razie tak sobie, średniawka, ale nie wiem, może potrzebuję czasu.